Jak najlepiej zainwestować obecnie 10 000 złotych? To jest bardzo mała kwota. Wiele osób mówi, że można inwestować z zerowym wkładem własnym, z minimalnym wkładem własnym, tylko potrzebna jest do tego wiedza, potrzebne jest do tego działanie, potrzebna jest do tego motywacja. Więc powróćmy do wiedzy. Chyba najlepiej po prostu wykorzystane te pieniądze mogą być w ten sposób, że nabywasz określone umiejętności, że rozwijasz się w tym zakresie, czyli dowiadujesz się jak, kiedy, z kim, co, gdzie. Do tego oczywiście są różnego rodzaju spotkania, ale możesz ubogacać siebie na różny sposób, szczególnie jeżeli jesteś zapracowany, jeżeli nie masz czasu na nic, no to posiadanie wiedzy, gdzie kupować, jak kupować, jak najlepiej podejmować decyzje, chyba jest najlepszym rozwiązaniem. Pozyskanie tej wiedzy może być na różnych płaszczyznach. Znowu mamy wiedzę taką twardą, gdzie pozyskujesz informacje na temat samego inwestowania, te płaszczyzny co do matematyki finansowej, co do cech nieruchomości, jak kupować, jakie kupować, aspekty prawne. Ja w ofercie swojej mam warsztaty inwestowania w nieruchomości. To jest ten materiał taki, który w pełni daje Ci tą wiedzę i podpowiada, daje te wskazówki, jak i gdzie być i co robić. Potem jest szereg różnego rodzaju jeszcze innych szkoleń, które sprawiają, że nabywasz tych umiejętności miękkich, czyli umiejętności dotyczących rozmów z ludźmi, dopinania kontraktów, elementów handlowych, negocjacji, telemarketingu, homestagingu. To oczywiście są informacje, które również można nabyć, a które sprawiają, że idziesz do przodu z inwestowaniem. Teraz zobacz, same te hasła, same te tytuły sprawiają, że wpada Ci do głowy masa wiedzy, masa inspiracji, a dodatkowo masz kontakty i informacje, jak to robić. A potem wykorzystujesz to i pomnażasz swój kapitał, pomnażasz swój majątek, rozmnażasz go, kupujesz fajne nieruchomości i dobrze na nich zarabiasz. Czyli reasumując, największym w tej chwili kapitałem jest Twój czas. Czas jest krótki, a musisz wykorzystać go jak najlepiej. Żeby wiedzieć, jak go wykorzystać, musisz posiadać wiedzę. I uważam, że ten kapitał powinien być zainwestowany w wiedzę. Czyli jeżeli już masz ten czas, to teraz trzy takie najważniejsze kroki, które musisz podjąć, żeby zacząć rozwijać się w tej materii, o której mówimy. Czyli umiejętności twarde to jest ta wiedza, dokładnie co kupować, jak kupować, po ile kupować, gdzie kupować. Następnie umiejętności miękkie, czyli umiejętności handlowe, telemarketingowe, negocjacje i jeszcze dodatkowo cała ta wiedza księgowo-prawna, którą powinieneś pozyskać. A następnie pojawiasz się w określonych grupach, które są grupami wspierającymi się w zakresie inwestowania i pozyskujesz dodatkowe informacje, kontakty i znajomości. I teraz oczywiście na rynku jest cała masa szkoleniowców, pseudoszkoleniowców, mentorów. Zwróć uwagę na te konkretne elementy, czyli doświadczenie tej osoby, jak długo jest na rynku, ile transakcji zrobiła, czym się dokładnie teraz zajmuje. Doświadczenie w kwestii szkoleniowej, czyli jak długo to robi, i ilu dotychczas pozyskała absolwentów i jakie efekty ci absolwenci mają. Sprawdzenie wiarygodności, sprawdzenie w ogóle umiejętności, no i jeszcze jest coś takiego jak wzajemna relacja, którą można poczuć albo nie, to znaczy kogoś kupujesz albo nie, ktoś ci pasuje albo nie, ktoś ci leży albo nie. No, ja też patrzę na różne osoby i tak sobie myślę, z takimi mógłbym robić biznes, z takimi nie. To już jest ocena indywidualna. No i zachęcam Cię do przeanalizowania tego typu czynników, tak żebyś wybrał jak najlepiej. No i teraz, kiedy już masz tą wiedzę, to pytanie jest oczywiście, jaka stopa zwrotu, jaki zwrot będziesz miał z takiej inwestycji w siebie. Zobacz, nie musisz nikogo słuchać, nie musisz nikogo się doradzać. To Ty masz tą wiedzę, to Ty chodzisz po nieruchomościach, to Ty wiesz, jak zbadać rynek, to Ty wiesz, którą nieruchomość najlepiej wybrać i podejmujesz decyzję, opierając się już na własnej wiedzy. Oczywiście pierwsze kroki będą trudne, ale jak zrobisz jedną inwestycję, dwie inwestycje, zaczniesz nabywać tych umiejętności w praktyce, zobaczysz, co wychodzi, co nie wychodzi, jak lepiej i to sprawi, że będziesz jeszcze bardziej efektywny i to przynosi Ci możliwości powiększania Twojego kapitału, gdzie nie polegasz na osobach trzecich, tylko sam podejmujesz tą decyzję i nikt Cię nie przegada. To Ty będziesz wiedzieć, jak odpowiadać na pytania, to Ty będziesz wiedzieć wszystko co do ryzyk, co do zwrotów, co do zysków i takiej wiedzy Ci życzę. Pozdrawiam serdecznie, Wojciech Orzechowski. Koniecznie zasubskrybuj kanał, zaznacz dzwoneczek, żeby być informowanym o kolejnych podobnych sugestiach, poradach czy informacjach.